O fucking shit. O kuźwa. Ja jebę. Siema, witajcie na kanale El Turisto Urbex. Dzisiaj urbex na spontanie. Na totalnym spontanie. Jesteśmy na terenie opuszczonej jednostki wojskowej. Szczerze powiedziawszy, nie wiemy, czy jest tu jakiś... czy ktoś tego nie pilnuje. Więc to będzie szybkie wejście i oby nie szybkie wyjście. To jest brama wjazdowa na teren jednostki. Tu pewnie było biuro przepustek. <laughs> Niestety miało być opuszczone. W sensie przypuszczaliśmy, wiedzieliśmy, ale kurde, budują. Teren budowy. Tu już nowe okna wstawione. I przypuszczalnie ktoś tu jest. No, słyszę muzykę. Właśnie przed chwilką spotkaliśmy pana, który pozwolił nam tu wejść. Wiemy już, że tu będzie park rozrywki. E, jedyne obiekty, jakie się zachowały, to po tej stronie. I to są stare koszary. Teraz szukam do nich wejścia. Mam nadzieję, że znajdę. Aha. Krzaczory, krzaczory, krzaczory. Mm. No na razie jakby co to wbije oknem. O jest wejście. Jest. Drewniane drzwi. Bardzo fajne. Uwaga na dziury. Ale to jest fajnie chłodno. Ho, ho. Czyli co? Izby żołnierskie tu były. No nie powiem, klimatycznie ten kopiec wygląda.
No, pan miał rację, puste ściany, nic tu nie ma. Ale nawet dla nas puste ściany mają swój klimat. A tu kiedyś tętniało życie. Żołnierskie życie. Może tu gdzieś było biurko podoficera. Tak samo. O, zawiasy stare. Aha. <laughs> Możliwe, że to były e, kibelki bądź prysznice. Jakieś. Także obawiam się, że ten budynek, koszary i brama wejściowa to są jedyne w miarę ocalałe, w sensie w miarę ocalałe, e, puste, opuszczone, pozostawione w, właściwie nieruszone, tylko opróżnione z wnętrza, e, bo po drugiej stronie budynki są już remontowane i niestety niedostępne, bo tam jest plac budowy. Słuchajcie, jednak nie tylko dwa, nie tylko tamten budynek koszarowy się ostał i brama e, wjazdowa. Tu jeszcze takie obiekty. Ale zobaczymy, co to jest. Być może to też są koszary. Wygląda tak jak ten obok. Aha. E, to jest... Uuu. E, ten jest w lepszym stanie. No tu są przynajmniej drzwi. O, łazieneczka. Tu się podłoga zapada.
Troszkę.
Ale jest i piecyk kaflowy. Całe szczęście pod spodem nie ma dziury. Trampki wojskowe.
Tam masz wozy jeszcze dwa stare. Jak chcesz się kimnąć na godzinkę.
A tu były kibelki. Kibelki.
Kibelki. Tu schroli i sikoli. A obok myli ręce. O fucking shit! O kuźwa! Ja jebę. Nie chcę. Aż. Byłem pomyślałem, co tam może być i już mnie wzięło na wymioty. Ale to kurwa. Ja kiedyś spałem na takim. Ja tu zaraz przyjdę. Ja tu zaraz przyjdę. Na sam koniec obejdę wszystko dookoła i tu przyjdę. Zdecydowanie ten koszarowiec jest w lepszym stanie. W sensie jeśli idzie o wyposażenie niż ten obok. I wszędzie jeszcze są piece kaflowe. To musi być bardzo stare, jeśli piece kaflowe, ogrzewane piecami kaflowymi.
W każdym pomieszczeniu masz, nie? Jak to miał takie dyżury.
No, układ pomieszczeń jest ewidentnie ten sam co tam, ale... O kurwa, ale to wygląda kozacko. O, o, o. Tu mogło być, trudno mi powiedzieć, miejsce odpoczynku? Palarnia? Nie, palarnia raczej na zewnątrz. E, na pewno tu sobie piwko pili. <laughs> Ale fajne, fajne.
Zastanawiam się, czy to nie jest jakaś palarnia czy coś.
Ale palarnie z reguły były na zewnątrz.
No tak, ale wiesz, może...
Ale może kiedyś były w środku. Bo,
Wiesz, każdy mieszkańcy kluby.
bo nie wiem, jak kiedyś funkcjonowały przepisy B H P. Ale to zajebiście wygląda. No, to też jest koszarowiec zapewne. Ten sam budynek co dwa obok. No nic, no wejdę się rozejrzę. A, to też jest koszarowiec. Tylko że tu się ostały te drewienka po bokach. Sprawdźmy co jeszcze.
O, tam już widzę jakiś malunek.
Proszę.
Aha. Graficiarze. No dobra, to jeszcze w miarę jako tako wygląda. No całkiem ładne, to jest całkiem fajne. O, miałeś rację, wiesz? Też tak w sumie przypuszczałem, palarnia.
A, nawet jest tutaj, patrz, podświetliłeś, ja to nie widziałem.
No?
Widziałem tylko te lusterko.
No, palarnia.
No tutaj nawet zobacz ten stolik, wszystko tak jest. Czyli widzisz, można było kiedyś palić.
No, można kiedyś było palić w środku.
To jak palili to w piecach, w każdym pomieszczeniu, to myślę, że papierosy były najmniejsze z markiery.
Tak. O, tam jest ten trop. To co? Papierosik. Papierosem zibite? O, jo. O, coś tu jest takiego. Nie wiem co to. Ale... Ale jest. To chyba nie jest koszarowiec.
Było też chyba inny układ na tył. Okien.
No. O kurwa, tu co? Kibelek? No to wygląda.
Tak, ale gdzieś tam żołnierz. Uważaj na głowie.
Tak, widzę. Podłoga w tragicznym stanie. To nie był koszarowiec. Nie, to już nie był koszarowiec. Nie mam pojęcia, co tu mogło być, ale to mogły być jakieś pomieszczenia, nie wiem, dowódcze, sztabowe.
Ja bym tak powiedział, że może to był koszarowiec, ale właśnie dla wyższych rangów.
A może?
Ten zielony trochę tak z boku, ale wzdłuż góry.
No ale to nie wygląda na izbę żołnierską. To.
A, no.
W sensie to... O kurwa, ale tu są?
Nie, tu jeszcze inaczej to wyglądało.
To jeszcze inaczej. Ja... No tu zdecydowanie były kibelki. Tak.
Ale to wygląda jak jakaś sala nauczania.
O kurwa. Ale klimat. Się dziwnie ciemno zrobiło.
Widziałeś to?
No.
Ty. Wiesz, co to jest? To jest chyba do wygłuszenia.
A no, taki ten układ.
No to musiało być coś... E...
No to jakby była tablica.
No, dowódcze. Coś sztabowe, coś dowódcze. Pomieszczenie. Tu mogła być tablica. No wygłuszenia. Coś tu musiało być. To raczej było do wygłuszenia. Czyli obstawiam, że coś tu było z dowodzeniem, z łącznością. Coś w ten deseń. I się... O kur... <laughs> Podłoga się zapada. Osmolone jakby się paliło, ale niekoniecznie. No bo wszystko dookoła to jest... Okej. O fucking shit! No właśnie. Ostrożnie.
Fajnie, fajnie ta farba wygląda, to poprawię. Jak ze Stalkera.
Mhm.
To już nie widać. Momencik.
No i to by było tyle. Na to wychodzi. No bo tu gruzy.
Ciemno, jasno, ciemno, jasno, ciemno, jasno. A, no to wracamy. Urbex jak najbardziej spontaniczny i jak najbardziej udany. Kurwa, gdzie to wyjście? Wyjście! Gdzie tu jest wyjście? Tutaj. Jest. Wyjście. Ha. Wyjście. O. I w tym oto miejscu dziękuję Wam za to, że byliście, za to, że obejrzeliście. Do zobaczenia na następnej wyprawie. Cześć. Tego, co nam e, Pan powiedział, będzie tam będzie tam e, nie plac zabaw, tylko <laughs> zapomniałem. Kurwa, ała, ała, pokrzywy, ała, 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 ała.
Ja wychodzę tu.
<laughs> Przepustki oddane, możemy iść.